Siemano wszystkim, witam w kolejnym odcinku. I jak widzicie, trochę jest zmiana. Dlaczego? Dlatego, że e, tamta bitwa po prostu była nie do... Może była do wygrania, ale e, tu mi od razu o wiele łatwiej ich pokonać. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, tutaj mają pie- pełną piechotę jedną zrekrutowali poborową, drugą wyniszczoną włóczników i sześciu ludzi od generała. Mamy nad nimi przewagę po prostu. A normalnie mieli jeszcze dwa czy trzy oddziały tej piechoty, dwa oddziały piechoty poborowej i oddział włóczników tych poborowych. I z tym już nie dało się wygrać w ogóle. Próbowałem z dwa razy po prostu i nawet przy wsparciu tych okrętów. Zawsze tam zostawał albo o jeden oddział za dużo po prostu mi i się nie dało wygrać, albo e, ten generał najpierw to mi wjechał w ogóle i zginął. Wtedy myślałem w ogóle, że zaraz wygramy. Mm, mgła. Nie ma co ukrywać, będziemy tym razem na polu stać centralnie. Pełny oddział mnie tylko martwi, ale damy radę. osiemnastu tych mamy. Gdzie jest generał? Tu jest generał. Generała damy. Niech broni naszej kawalerii dzielnie, artylerii dzielnie.
The enemy approaches, sir.
Nie ma co czekać.
You should see 'em off.
W sumie strzelajcie dowolnie, nie? Zaczynając od tych. Oj, ładnie maszerują. Właśnie mi się podobają strasznie te... Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. W poprzednim odcinku karabiny i obok te katany. No ale chłopaki, celniej, celniej walić. To nie jest święto żadne dziękczynienia, że w niebo sobie postrzelacie i będzie fajnie. Weźmiemy tym razem trochę inne ustawienie też. Mm, tak. Dobra, wal się w ten oddział, bo to bez sensu jest. Wali się już połowę drogi przebiegli, a nic nie trafiono.
Dobra. Zaraz sam będę celować po prostu i tyle. Dalej, dalej. Proszę. Tak się strzela, tak się trafia. Ręcznik po prostu trzeba wytłuc, no. Już do tego dochodzi. No, za daleko teraz. Blisko już są. Dobra. Muszę się skupić chyba na dowodzeniu jednak. Raz, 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 raz. Biegną kolejni już. No, został generał, zabierz mi go. Typowo, generała najtrudniej zabić po prostu.
Your men have killed their general, sir.
Wybić wszystkich. Kontynuujcie, trzeba ich wybić. Nikogo przy życiu nie można zostawić, bo to się źle skończy. Dobra, wy... Ej, wy. Przestańcie strzelać. Bo po swoich walicie. Dobra, przestać strzelać.
Produkujecie ich wystarczającą liczbę? Mam nadzieję. Dla pewności mógłbym strzelić, ale... Nie, chyba damy radę. A, no i to, za co zapomniałem, jeszcze lubię też samuraja naszego, to jest walka wręcz. Zobaczcie, no. Jak generał radzi sobie? Bardzo dobrze. Ło, gościu stracił aż głowę. Nieźle. Run! Oni nie powinni już się odnowić. Nasi są spoko. Szkoda tej arty, że tyle straciliśmy. Dobra. Dożynka po prostu, dożynka, panowie. Dobra, to ja już chyba się żegnam, jeśli chodzi o tą bitwę i widzimy się po bitwie. Dobra, widzimy się z powrotem i <laughs> zaatakowali nas, ale to na automacie mogę przegrać tę bitwę. Usunąłem tylko jednostkę, która tutaj była wcześniej. Uznałem, że i tak ona nie dotrze. Chyba mi ostrzeli armię, ale oni ostrzelają mi armię, a zdobędę im miasto, no na tym się wszystko skończy. Okej. Iwakuni, którzy to są? Pierwszy raz widzę, żeby Ród na bardzo trudnym mnie nie zdradzał, tylko dołączył.
殿、お呼びで。
To jest. A, bo stanąłem u was tym i się wkurzyliście.
何なりとお申し付けを。お任せを。
Mhm, dobra, to pogadamy w takim razie. Idź Shinobi, idź szybko.
ここで夜を明かします。
Czemu sąsiad nie chcesz sojuszu? Ja nie wiem, co tu się stało. O, z Hiroshima walczycie? W ogóle jak wygląda sytuacja cesarza? Reszta. Różnie. Hmm.
Czemu wy zerwaliście?
In a spirit of friendship, speak. We should speak openly of matters that concern us both, and so avoid unfortunate misunderstanding.
To jest wszystko, co wam dam. No to nie. Jak to się mówi, nie po dobroci, to po złości.
仰せの通りに。我が魂が血を欲しておるわ。
Wy tu teraz macie tego generała, co nie? No właśnie. Czekaj, co?
逃げられませぬ。
O nie, ten ostrzał go zniszczył. Dobra, ale... Mm, to weźmiemy. Szczególnie jak mamy jedną armatkę tylko. Na chwilę obecną to, bo my atakujemy. Właśnie, czy wy w ogóle tam macie fort? Bo jeśli wy nie macie fortu... Super, miasteczko kaput, ale... A, wy macie miasteczko, wy nie macie tego. Dobra. Excuse me, co wy robicie u mnie, panowie?
ご指示を。乗り込みまする。船を降りまする。
Serio, co wy tu robicie?
しばし休む必要がござります。
Faszyzjari jedni się przydadzą, kawaleria. Do dobijania wroga, ale jedna się przyda. Zawsze się jedna przyda. Potem ich wymienimy na strzelającą ekipę. Jeśli ci popłyną i rozwalą mi ten okręt, to ja się wkurzę, powiem szczerze, bo nie powinni, bot nie powinien wiedzieć, że tam siedzę.
Mhm. Wiernych prowincji jest strasznie dużo tym razem, powiem szczerze, bo przez chwilę mi kiedyś spadło do <laughs> piętnastu albo jedenastu. A posiadane prowincje, no to jeden na dwadzieścia sześć to damy radę i chyba serio ogłosimy republikę, jak się uda. To nie byłoby złe. A, o panu zapomniałem, panie dyplomato mój ty.
I say, what japes?
Mhm. Dobra. Niech zgadnę, ktoś inny teraz zdobył to miasto. Czosu to w ogóle jakoś szybko odpadł. Sąsiad? Sąsiad zdradził? Powiedz, że mi wypowiesz wojnę, to już naprawdę chyba kończymy wtedy tą serię. Rajca.
殿、いかがいたしますか。皆の者、野を持て。お使いできて、これ以上の誉れが。準備はできております。者ども、ヘリへ集まれ。
Dobra, zrobimy jakąś taką blokadę portu, może czy coś. Właśnie, czy ten port coś ma? Nie, dobrze, w sensie chodzi mi o baterię nabrzeżną. Hmm. Dobra. Musiałem sprawdzić, czy nagrywanie włączyłem, bo szczerze powiem, jakbym się nagadał, bym się nawalczył, aby się okazało, że nadaremno.
用意しますぞ。
Super! Jeszcze wytrzymajcie dosłownie chwilę.
これは逃げられません。
Tak, jakby dał Bóg, to wróć, jakby dał cesarz, to byśmy podesłali te dwie jednostki i mogli na spokojnie zdobyć to miasto.
仰せのその通り。なら、誰も出してはならぬぞ。
Resztki to są, ale mm, mogą nas zalać, to mnie najbardziej boli.
I say, what, what?
Wy jesteście tym oka, okej.
What are your orders, sir? The game's afoot. All done for the day.
なんなりと。
No, skaczesz nad kanałem.
殿、ご命令を。
Dobra, i ty, ziomek, lecisz tutaj z powrotem.
Not on your nelly, old thing.
O, przepraszam, mam telefon. Dobra, jestem z powrotem. Mm. I, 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 i dajemy chyba już nura w kolejną turę. Od razu nam się zbada. Dokładnie. Koszary. Oj, teraz będzie ciężko. I zobaczcie, chyba to jest trzeci odcinek, a my cały czas się męczymy z chłopakami tutaj. Wziąłbym na automacie, ale przegramy. Dobra. Pokaż mi to. Świat opada nawet gdy go kochamy. Chwast rośnie nawet gdy go nie kochamy. Ale coś w tym jest prawda. Powiem wam, wszystkie mapy na tej wyspie to jest ta sama mapa, mi się wydaje. Przynajmniej jak walczymy teraz. Oni zawsze mają tam miasteczko. No właśnie. Ale ten, to, że mamy jedną artylerię, bardzo mnie boli, powiem szczerze.
槍名人鉄砲火銃準備完了。どうか的中しますように。
Albo inaczej. Artylerię damy tu.
火縄銃準備完了。
Was
準備完了。
tu.
足軽のやり手
No was to oczywiście z tyłu. To bardziej tutaj.
殿、前進します。的中しますように。
Tutaj.
槍侍に
Tutaj.
大将付き騎兵にござる。パラット砲。
O. No o właśnie, tak, tutaj.
You must hold at all costs, General.
I nie ma co czekać, jedziemy. O mój Boże, ich jest sześćdziesięciu tych generała. Walić tutaj, natychmiast. To wyżej, dalej.
Jeszcze wyżej, dobra. Właśnie to boli, jak jest jedna artyleria. Za daleko, bliżej. Dlaczego ręcznie? Dlatego, jedno, żebyście mieli fajny widok. Jest. Drugie, żeby ich mocno obić. Pytanie, czy odskoczyło do góry, czy nie. Odskoczyło. Już szybko idą niestety. Ale trzeba ich wybić po prostu, zanim tu dojdą. Dobra, teraz za nisko. W generała, w generała celować. Lekko w prawo i niżej. Wciąż lekko w prawo i niżej. Za blisko. Ognia. Nie wierzę, że za daleko teraz. Dobra, wal. Ja muszę zmienić trochę ustawienie wojska, tak jak poprzednio. Tak, wy tutaj. Wy tutaj. Nie wezwałem w ogóle chłopaków. Dobra. Walić. Dobra. Bardzo niecelnie. O! Dobrze.
Sir, your general is under attack.
O, gonić ich, gonić.
Victory is assured, sir!
Mm, wybili wszystkich. Niedobrze, utrata artylerii na początek to jest najgorsza rzecz. O, gonić, wybić wszystkich. Ale powiem, śmieszna armia. Ta nasza. Resztki, po prostu resztki resztek. Dobrze, przynajmniej moim zdaniem jest ciekawie teraz. Dałem wam jeszcze morale. Dobra, widzimy się po wybiciu ich. No i widzimy się ponownie, nie, niestety nasza artyleria jest utracona i to bardzo boli, bo to działa Parotta były. Czy ja czegoś nie mówiłem przed chwilą? Super. Pójdziesz teraz mnie oblegać. Nie, po prostu... Nie, no zaraz się wkurzę, zresetuję serię całą. Nie! Dobra, jadą nas jak można, ale to w następnym odcinku zobaczymy, <laughs> czy zresetuję serię, czy nie. Ale myślę, że postaramy się to obronić jakoś. Nie wiem jak, ale jakoś. A więc hejo.